Chciałbym podzielić się paroma myślami, które, jak sądzę, nie są tylko moje, ale mnie jest dane zabrać głos na te tematy, którymi wszyscy żyjemy. Od marca ubiegłego roku nieustannie jesteśmy bombardowani złymi informacjami, których ilość i natężenie są niespotykane. Różnie możemy odnieść się do tego, co przeżywamy. Wielu ludzi jest jednak przekonanych, albo przynajmniej wyczuwa, że żyjemy w czasach wyjątkowych, których konsekwencje są jeszcze nieznane, ale będą ogromne dla przyszłości. Greckie słowo kryzys oznacza przełom, zmaganie się, walkę. Nie musi to być koniecznie czas, który doprowadzi do zniszczenia czegoś wartościowego. Nie wiemy, jak potoczy się historia, ale możemy świadomie się w nią zaangażować. Nie poznaliśmy wszystkiego, ale możemy pogłębiać swą wiedzę. Nie jesteśmy doskonali, ale możemy się poprawiać. Na straconej pozycji są tylko ci, którzy arogancko zaufali temu, co dotychczas zdołali zrozumieć. W tym duchu apostoł Paweł napominał chrześcijan z Koryntu w swoim pierwszym liście do nich. A jeśli ktoś uważa, że coś wie, to jeszcze nie wie tak, jak wiedzieć należy. Dlatego nie zamierzam ferować sądów ani narzucać opinii. Chcę raczej, raczej otworzyć przestrzeń poszukiwań i wskazać z grubsza kierunek, w którym możemy się udać. Jako chrześcijanie wiemy, że w świecie, który dla wielu ludzi stał się nagle bardzo groźny, a nawet poddany beznadziei, nie, nie mogą zgasnąć wszystkie światła. Kultura europejska rosła przez wieki dzięki trzem współkonstytuującym ją czynnikom: greckiej nauce, rzymskiemu prawu i chrześcijańskiej religii. Dlaczego ta ostatnia stała się tak atrakcyjna w świecie, do którego wówczas zupełnie nie przystawała? Co jest jej rdzeniem? Chrześcijaństwo przyniosło ówczesnemu okrutnemu i zagubionemu światu dobrą nowinę, którą można streścić w dwóch słowach. Nie umieramy.
Ten prosty i rewolucyjny przekaz zaczął nagle oddziaływać na tysiące, a nawet miliony ludzi, których rozmaity wysiłek ukształtował nowy pejzaż Europy i dużej części świata. Dobra nowina, że nie umrę, oznacza, że nie może mnie dotknąć beznadzieja i ostateczna porażka, chyba że sam tego zapragnę. Śmierć, czyli wszystko, co miałoby przekreślić moje życie, to jedynie, mówiąc kolokwialnym językiem, papierowy tygrys. Może ona budzić i budzi lęk, ale dzięki łasce Chrystusa nie jest w stanie mnie zniszczyć. Mogę wyjść z każdej, z pozoru najbardziej beznadziejnej sytuacji. Podobnie jak Chrystus, skruszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyszedł z otchłani, jak mówi wielkanocny egzultet. Owszem, ekstremalne doświadczenia mogą mnie wzmocnić i otworzyć na nowe możliwości. Pod jakim warunkiem to się stanie? Dla chrześcijan jest to wiara w Słowo Boże, które zawiera Biblia przekazywana przez Kościół, sprawujący również sakramenty. Bądźmy jednak szczerzy. Wezwanie do życia Słowem Bożym i sakramentami nie do wszystkich dziś przemawia. Niektórym wydaje się to nawet nieatrakcyjną i przebrzmiałą propozycją. Spójrzmy więc na sytuację od innej strony. Jan Paweł drugi zapytany przez André Frossarda, jakie zdanie w Biblii uważa za najważniejsze, odparł nieco zaskakująco, że główne miejsce przyznaje słowom Jezusa zapisanym w Ewangelii Świętego Jana. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Pamiętam, jak ponad czterdzieści lat temu skomentował te słowa na wykładzie z etyki uczeń i przyjaciel papieża ksiądz Tadeusz Styczeń. Powiedział mniej więcej tak. Gdyby nie zachowały się żadne inne słowa Jezusa, to te wystarczyłyby, aby mu uwierzyć. Co to zatem jest prawda? Jej klasyczna definicja została sformułowana przez świętego Tomasza z Akwinu. Verum est adequatio intellectus et rei. Zgodność tego, co jest w naszym intelekcie, z rzeczywistością, rozumianą jako stan świata, który istnieje bez względu na to, jak ktoś go poznaje i ocenia. Dlatego używa się też określenia obiektywna rzeczywistość. Do dziś definicja ta stanowi punkt odniesienia w dyskusjach dotyczących prawdy. Nawet jeśli ktoś przedstawia zupełnie inne jej rozumienie, to z konieczności musi odnieść się do ujęcia klasycznego.
Co jeszcze można powiedzieć o prawdzie? Prawda jest niewątpliwie trudna. Aby ją osiągnąć, człowiek musi przedrzeć się przez pośredniki poznania. Dziś choćby różne media elektroniczne, które niejednokrotnie ją przesłaniają lub zniekształcają. W związku z tym mówi się o medialnej produkcji i dekonstrukcji sensu. Zanim doszło do tego, co mamy dzisiaj, bezinteresowne dążenie do prawdy bardzo fascynowało wielu ludzi. Poczynając od starożytnych Greków, których teoria nauki znalazła się u podstaw europejskiej kultury. Arystoteles twierdził, że w człowieku istnieje bios theoretikos, czyli rozumiejące oglądanie rzeczywistości, najwyższy przejaw życia, czyli życie rozumu. Grecka teoria nie oznaczała zatem teoretyzowania w sensie spekulacji oderwanych od rzeczywistości. Przeciwnie, słowo teoria wywodzi się od czasownika theaomai, to znaczy oglądam, przyglądam się rzeczywistości. Grecy są twórcami kultury, w ramach której nie tylko odkryto oglądanie, ale to oglądanie uznano za coś najcenniejszego w człowieku i w ludzkim życiu. Przyglądam się rzeczywistości, to znaczy jestem realistą. Nie ulegam podsuwanym mi iluzjom i mitom, które zakłamują świat, a mnie biorą w niewolę. Na straży prawdy przez wieki stali zwłaszcza ludzie nauki. Mówił o tym Jan Paweł drugi podczas wizyty w K U L, podkreślając, że niezależnie od tego, jaką dyscypliną zajmuje się uczony, jest on odpowiedzialny za siebie jako świadka prawdy. Niestety nauka często odchodzi dziś od bezinteresowności w poznaniu prawdy na rzecz podejścia utylitarnego. W ten sposób powstaje pseudonauka. Tworzy ona dyskurs oderwany od doświadczenia, któremu brakuje uczciwości intelektualnej i odpowiedzialności moralnej. Pseudonauka wydaje pseudouczonych, chętnie przedstawianych nie tylko jako autorytety poznawcze, ale też moralne. Klasycznym przykładem pseudouczonego jest chociażby sowiecki genetyk Trofim Łysenko. Ale ludzi z cenzusami naukowymi zaprzedanych polityce lub biznesowi nie brak też obecnie. Warto przypomnieć słowa Bertolda Brechta. Kto nie zna prawdy, ten jest tylko głupcem. Ale kto ją zna i nazywa kłamstwem, ten jest zbrodniarzem.
Kiedy człowiek nie potrafi poznawać prawdy, na przykład z powodu lenistwa lub arogancji, albo gdy prawo stanowione ogranicza bądź zabrania jej poznawania i głoszenia, wtedy powstaje społeczny obszar, obszar kłamstwa i beznadziei. Bo nadzieja jest z prawdy, jak pisał Norwid, który też zaraz dodawał, ale i sąd jest z prawdy. Trzeba szukać prawdy o swoim życiu i o świecie, aby zyskać nadzieję. Jest to ważne w czasach trudnych. Przypomnijmy jeszcze George'a Orwella i jego powieść Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, w której pisał: Im dalej społeczeństwo dryfuje od prawdy, tym bardziej nienawidzi tych, którzy ją głoszą. Prawda jest mową nienawiści. Mówienie prawdy w epoce zakłamania jest czynem rewolucyjnym. A jak sobie radzić z lękiem? Wiadomo, że lęk jest częścią natury człowieka. Od poziomu lęku przypisanego do świadomości zależy reakcja na sytuację. Paraliżuje on, ale może być też pokonany. Wówczas ludzie wyrastają, i to nieoczekiwanie, na bohaterów. Można kontrolować swój lęk, a dzięki temu stać się wolnym. Kiedy jestem panem własnych lęków, odbieram innym możliwość wykorzystania ich przeciw mnie. Nie można bowiem mieć władzy nad kimś, kto nie czuje lęku. W pewnych sytuacjach człowiek jest w stanie wydobyć z siebie ukryty wewnętrzny potencjał. Pierwszą reakcją, jaką pojawia się, jaka pojawia się na nieoczekiwane konsekwencje własnych zachowań, jest wtedy zdziwienie. Dałem radę, przebrnąłem przez to, co mnie przerastało, czy wręcz miało mnie zabić. Takie momenty budują hart ducha i wpisują się w historię życia jako lekcję na przyszłość. Jeśli kiedyś mi się udało, to poradzę również obecnie. A to, co nadejdzie, wcale nie musi być dla mnie straszne, choć jako nieszczęście odbierają to inni. Tak kształtuje się heroizm, który wcale nie musi być zauważalny, podziwiany i nagradzany. Jest to tak zwane białe męczeństwo, jak pisał Norwid. Heroizm posunięty do granic, choć bez przelewu krwi.
Można go zrozumieć w kategoriach naturalnych, jako efekt ludzkiego uporu, determinacji, chęci przetrwania czy woli zwycięstwa. Trzeba zatem zaczynać od prostych decyzji, aby nabrać odwagi do większych działań. Zło utrzymuje się tylko dlatego, że znajduje akceptację podszytą lenistwem, lękiem lub wyrachowaniem. Jego oparciem są ludzie zmanipulowani, zastraszeni, przekupni oraz ci, którym brak cierpliwości i determinacji, aby walczyć o swoje prawa. Każdy może obronić swoje Westerplatte, jak mówił Jan Paweł drugi. Przypomnijmy fragment jego wystąpienia z dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Papież mówił wtedy: każdy z was znajduje w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie może nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie może się uchylić. Nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte. W sobie i wokół siebie. Tak, obronić dla siebie i dla innych. Do słów papieża można by tylko dodać, że na tej płaszczyźnie spotykają się różni ludzie. Czas od marca ubiegłego roku pokazał, że nagle bliscy mogą stać się sobie ci, którzy należą do całkowicie odmiennych grup społecznych i zawodowych, albo mają zupełnie inne opcje światopoglądowe. Zarazem jednak daje się zaobserwować też głębokie podziały, choćby w rodzinach, w miejscach pracy, we wspólnotach kościelnych, co pokazuje, jak silnie może dzielić kłamstwo, bo przecież nieprawda, oraz jak wiele ludzkich relacji było powierzchownych i nieautentycznych. Inne nasze zadanie to nie dać się zarazić złymi myślami. Nocebo to odwrotność efektu placebo. Ten ostatni termin po łacinie znaczy będę się podobał, a pierwszy będę szkodził. W medycynie mówimy w związku z tym o sytuacji, w której występuje pogorszenie zamiast polepszenia zdrowia u osoby, która przyjęła określony lek. Nocebo zależy od wewnętrznych obaw samego pacjenta, a także od informacji, które docierają do niego z zewnątrz. Dochodzi wtedy do przełożenia jego myśli na procesy fizjologiczne.
Nocebo może być zaraźliwe. Od stuleci opisywane są sytuacje, w których w niewytłumaczalny sposób grupa ludzi ulega złemu samopoczuciu pod wpływem narracji innych osób. Podobno częściej zdarza się to kobietom. Przekonanie, że może stać się coś złego, paraliżuje, obezwładnia, a nawet prowadzi do przedwczesnej śmierci. Wiele takich przykładów dostarczyły ostatnie miesiące. Ludzie, którzy byli stale karmieni negatywnymi i groźnymi informacjami, niekiedy zaczęli źle się czuć, szukać często bezskutecznie pomocy u lekarza, niepotrzebnie wzywać pogotowie, nie wychodzić z domu, poddawać się szkodliwym procedurom, popadać w depresję, a nawet poważnie chorować i popełniać samobójstwa. Negatywne myślenie przełożyło się u nich na złe samopoczucie. Pierwszą radą, którą można by im udzielić, jest taka, aby odcięli się od negatywnych, a zwłaszcza niesprawdzonych informacji. Szukali zaś prawdziwej wiedzy i alternatywnego środowiska. Dzięki temu można uodpornić się mentalnie i fizycznie. Każdy rozsądny lekarz przyzna, że napełnianie się pozytywnymi myślami, dawanie sobie czasu na odprężenie, budowanie dobrych relacji z ludźmi, poczucie humoru to również środki terapeutyczne. Jeszcze inne wskazanie możemy sformułować w zdaniu. Nie dajmy narzucić sobie narracji, wypromować zachowania, które są niezgodne z rozsądkiem, wiedzą i zdrową moralnością. Musimy pamiętać, że nad naszym myśleniem pracują stale sztaby ludzi wyposażonych w ogromne pieniądze i środki oddziaływania. Okno Overtona to koncepcja polityczna opisująca, jak można stopniowo zmieniać poglądy opinii publicznej na określone tematy. To, co kiedyś powszechnie uważano za niedorzeczne, a nawet zbrodnicze, po pewnym wysiłku propagandowym nad odbiorcami może zostać zaakceptowane, czy wręcz uznane za obowiązujące. Idzie o różne kwestie, na przykład takie jak homoseksualizm, eutanazja, powszechne i obowiązkowe szczepienia. Joseph Overton był amerykańskim naukowcem, który opracował pionowy model zasad, od najbardziej swobodnych do najbardziej restrykcyjnych. Na najniższym poziomie jest chociażby zabijanie starych rodziców przez dzieci, co uchodzi za działanie godne najwyższego potępienia. W tym momencie okno Overtona jest całkowicie zamknięte.
Jednak stosując odpowiednie działania propagandowe, odwołując się do spreparowanych badań historyków, socjologów, antropologów, medyków, kulturoznawców, et cetera, można stopniowo wtłaczać ludziom pogląd, że jest to możliwe, pożądane, a nawet konieczne. Do tego stopnia, że zabójstwo starego rodzica stanie się czynem normalnym, owszem, nawet pożądanym w oczach opinii publicznej. A każdy, kto nie zabił swojej starej i schorowanej matki, będzie uważany za tak zwanego szura i płaskoziemca. Można wtedy nawet organizować się w partie pod hasłami uchodzącymi kiedyś za zbrodnicze, a na drodze demokracji parlamentarnej wprowadzać je jako nakazy ustawowe. W ten sposób okno Overtona zostaje otwarte na oścież. To oczywiście nieważne, że dziś taki scenariusz wydaje się niemożliwy. Teorie, teorie spiskowe też się realizują. Tylko poczucie przyzwoitości, oparcie się na prawie naturalnym, przyjętych kodeksach moralnych, może to otwieranie okna powstrzymać. Przestrzeganie prawa naturalnego ma bardzo istotne znaczenie. Dziedzinę prawa rozwinęli i uporządkowali zwłaszcza Rzymianie. Ludzie nie tak subtelni jak Grecy, ale za to praktyczni. Cycero postulował, że norma prawa naturalnego powinna znaleźć swoje odbicie w prawie pozytywnym. Podstawowym kryterium wartości prawa pozytywnego, czyli stanowionego, powinna być zdaniem Cycerona zgodność, zgodność z ogólnymi zasadami moralnymi, wywodzącymi się z rozróżnienia pojęć dobra i zła. Prawo stworzone przez tyrana nie może mieć mocy obowiązującej, nawet wówczas, gdyby było akceptowane przez wszystkich obywateli. Zgodnie z porządkiem naturalnych inklinacji wyrażających bytową strukturę człowieka i wskazujących kierunek realizacji dobra, każdemu człowiekowi przysługuje prawo do zachowania integralności życia, do jego przekazywania i do osobowego rozwoju. Istnieje jednak obecnie tendencja do rugowania zasad prawa naturalnego na rzecz prawa stanowionego, różnych reguł i zarządzeń, które nie mają nic wspólnego nie tylko z prawem naturalnym, lecz także z prawem wyższego rzędu, jak choćby konstytucją i ustawami. Może zaistnieć sytuacja, kiedy prawo państwowe stanie się antyprawem. Mamy wówczas do czynienia z rządem jako grupą przestępczą i państwem jako organizacją zbójecką. Reakcją na łamanie prawa naturalnego powinno być nieposłuszeństwo obywatelskie, a nawet uznanie takiego prawa za niezobowiązujące.
Powoli zbliżam się do końca wypowiedzi. Może zawiodłem tych, którzy oczekiwali wyraźnych recept. Trudno je dać wszystkim w jednakowym stopniu. Chciałem jednak zaznaczyć, że do rozwiązywania problemów oraz do otwarcia szans dochodzi się przez wierność temu, co zasadnicze, prawdzie i prawu naturalnemu, a także przez niepoddawanie się złym myślom, negowanie narzucanych paradygmatów myślenia niezgodnych ze zdrowym rozsądkiem i elementarnym doświadczeniem, budowanie wspólnot o charakterze moralnym, stopniowe przekraczanie lęków powiązane z pielęgnowaniem dobrej nowiny o tym, że nie umieramy. W ten sposób będziemy rośli do przyjęcia tego, co niespodziewane i wejścia na obszar naszej ziemi obiecanej. Muszę kończyć, pominę pewien fragment, ale y, przejdę do y, zakończenia. Na czym w tym wszystkim polega rola rodziny? Jej znaczenie tkwi choćby w tym, że jest ona obszarem tradycji, czyli przekazu. Tu przekazuje się wiedzę, wartości, style życia, upodobania, et cetera. Nie powinno tego zabraknąć, zwłaszcza w rodzinach chrześcijańskich. Jeśli nie mamy rozpłynąć się w magmowatej masie ludzi kształtowanych przez tabloidalne treści. Realizujący się na naszych oczach nowy porządek świata już dawno przestał być teorią spiskową. Co możemy z tym zrobić? Przede wszystkim musimy przetrwać. Podobnie jak upadło Cesarstwo Rzymskie, tak upadnie kiedyś, choć nie wiemy kiedy, współcześnie kreowany porządek, gdyż jest kolejną utopią, a utopia nie może być zrealizowana. Choć zaczyna się od maltretowania psychologicznego, a potem pociąga za sobą ofiary i zgliszcza. Ktoś więc będzie musiał odbudować świat. Kolejne pokolenia powinny koniecznie być świadome tego, co się wydarzyło za naszych czasów. Ktoś im tę wiedzę musi przekazać i podtrzymać ducha wolności. Najważniejsze jest, aby ludzie nie stracili człowieczeństwa, aby nie stali się sterowalnymi cyborgami, produktami transhumanizmu, jak marzą o tym prorocy czwartej rewolucji przemysłowej, opisanej choćby w książce Klausa Schwaba. Świat znalazł się w ogniu. Dlatego warto przywołać Norwida, który w wierszu pod tytułem Po to właśnie pytał: czy popiół tylko zostanie i zamęt, co idzie w przepaść z burzą, czy zostanie na dnie popiołu gwiaździsty diament wiekuistego zwycięstwa zarania? Aby nie został tylko popiół, konkretną realizację musi znaleźć łacińska zasada. Nil est in homine bona mente melius. W człowieku nie ma nic lepszego niż dobre myślenie. Co to jest dobre myślenie?
Jest to myślenie wierne rzeczywistości. Jest to myślenie nieredukcyjne, integralne, które pyta o ostateczne przyczyny zjawisk i poszukuje rozwiązań, a nie zadawala się tylko opisem problemu. Jest to myślenie, które nie poddaje się ideologiom instrumentalizującym poznanie i osobę ludzką wraz z jej godnością. Brak dobrego myślenia powoduje zło. Z drugiej zaś strony dobro ma u początku właściwe myślenie. Doskonale prawdę tę pojął i wyraził Feliks Koneczny, gdy pisał: Bezsilne jest zło w życiu zbiorowym, dopóki nie urządzi z siebie imitacji dobra, ażeby móc wyłudzić współpracę obywateli pragnących dobra. Dlatego w życiu zbiorowym głupota, a choćby tylko naiwność, jest gorsza od samego zła. Nie byłoby bowiem zła w życiu publicznym, gdyby nie znajdowało oparcia pomiędzy dobrymi, gdyby nie było przyjmowane w najlepszej myśli. Nigdy źli niczego nie utworzą bez pomocy dobrych. Odkąd więc dobrzy wycofają się z przedsionków zła, zło musi upaść. Myślę, że w tym właśnie jest nasza szansa. Sami dla siebie jesteśmy szansą. A Bóg obiecał, że nas nie opuści ani nie pozostawi. Zacytowany przed chwilą wiersz Norwida ma dalszy ciąg, którym zakończę tę wypowiedź. Wiary dziś życzę Tobie, że zostanie, bo na tej ziemi jesteś po to właśnie, by z ognia zgliszcza mógł powstać diament, przed którym całej wieczności spotkanie. Czy wiesz, że jesteś po to właśnie? Połóż rękę na sercu, otwórz szeroko oczy i skacz. Powiedz, teraz lub nigdy. Zamiast będzie co ma być. I nie czekaj, aż głód spełni twoje cierpienie. Tak. Dziękuję bardzo.